Witam serdecznie, moi drodzy, Marcin sklep allmed kropka p l. Dzisiaj chcemy Wam pokazać nasze kolejne realizacje, bo tak jak wiecie, jesteśmy sklepem, hurtownią, wypożyczalnią sprzętu medycznego i faktycznie dzieje się u nas dosyć dużo. Tym bardziej, że obsługujemy tak naprawdę cały kraj. Mamy też w swojej ofercie nie tylko przedmioty, które możecie zakupić gotówkowo, czy które możecie kupić poprzez refundację, czy to N F Z-owską, czy to ze środków pefronowskich, czy też jeszcze z innych różnego rodzaju programów czy fundacji, ale ten sprzęt wypożyczamy. Natomiast to, co chcemy Wam pokazać, to przede wszystkim to, że ten sprzęt jest różnorodny, a my w tym wszystkim staramy Wam się pomagać od A do Z tak kompleksowo poprzez pomoc w wyborze sprzętu, modelu producenta, w konfiguracji, jak również też w rozliczeniu i wytłumaczeniu wszystkiego, co jest związane z refundacją. Tutaj obok mnie stoją trzy wózki inwalidzkie. Jest to ten sam producent, ten sam model, jest to VERMEIREN, wózek elektryczny firmy VERMEIREN, model PLEGO. Natomiast to, co najważniejsze, jest to wózek konfigurowany. Natomiast jest to wózek inwalidzki elektryczny, lekki, składany, który tak naprawdę w bardzo prosty sposób możemy złożyć. Już Wam tutaj pokażę, jak się wózeczek składa. I to jest wózek inwalidzki elektryczny lekki. Jest to wózek, który waży około mm, dwudziestu czterech kilogramów. Yy, Bardzo dobrze wykonany jakościowo. Oczywiście na rynku są różne konstrukcje, różne modele, różni producenci. My staramy się być hurtownią i faktycznie naprawdę jest w czym wybierać. Są wózki elektryczne, które mogą być bezpłatnie, które się mieszczą w kwocie dofinansowania pięciu tysięcy złotych, bo w chwili obecnej jest możliwość uzyskania wniosku dla osób dorosłych z kodem S dziewiętnaście zero jeden, a dla dzieci z kodem S dwadzieścia dwa zero jeden na wózek inwalidzki elektryczny. Na taki wniosek recepty uzyskujecie z N F Z-u pięć tysięcy i jest gro wózków inwalidzkich elektrycznych składanych, czy to o konstrukcji krzyżakowej, czy składanych w tak zwaną walizkę, które się mieszczą w limicie. Natomiast są też wózki, tak jak między innymi model PLEGO, który będzie droższy, ale tutaj też spokojnie dla osób, które mają orzeczenie o niepełnosprawności, jest możliwość skorzystania z dodatkowego dofinansowania, gdzie możemy uzyskać dodatkową kwotę lub też w ogóle z programu Aktywny Samorząd. Także my serdecznie zapraszamy sklep allmed kropka p l do kontaktu. Postaramy się Wam to wszystko wytłumaczyć, podpowiedzieć. Natomiast kwintesencją wózka inwalidzkiego PLEGO jest to, że jest to wózek lekki, składany, tak jak powiedziałem, dwadzieścia cztery kilogramy wagi, prędkość maksymalna do sześciu kilometrów na godzinę. Zasięgi są uzależnione od baterii tego typu, którą można wyjmować i ładować niezależnie, natomiast są dwa rodzaje baterii, które powodują, że ten zasięg może być różny. To wszystko jest oczywiście opisane na, na naszej stronie w parametrach wózka PLEGO, także możecie sobie o tym doczytać. Natomiast wózek też możecie skonfigurować. Tak jak widzicie, tutaj mamy wózek, który został skonfigurowany w ten sposób, że przede wszystkim ma inną poduszkę. Jest to poduszka konturowa, wysoka, wykonana z materiału przewiewnego. Na pewno na niej wygodnie będzie się bardzo siedzieć. Jest też wyposażony w zagłówek. Natomiast tutaj obok ten wózek chociażby, który złożyłem, Jest bardziej taką wersją standardową, czyli ma standardową poduszeczkę, nie ma zagłówka, kolorystyka ich jest podobna. Tutaj jeszcze wózek można wyposażyć, tak jak tutaj widzimy, mamy torbę jedną, tutaj tej torby nie ma, także jest to wózek, który konfigurujemy pod tak naprawdę indywidualne preferencje pacjenta, klienta i można go troszkę w różny sposób skonfigurować, chociażby kolorystycznie, tak jak tutaj widzimy, mamy wersję z takimi wstawkami czerwonymi, także jest w czym, w czym wybierać. My w tym wszystkim pomagamy, przede wszystkim pomagamy Wam poruszać się w tym świecie sprzętu medycznego i już rozmawiając z Wami staramy się robić taką wstępną selekcję i podsyłać Wam te modele, które, czy tych producentów, które mogą być dla Was korzystne. Oczywiście tutaj przy wyborze jeszcze ważne jest to, jakim budżetem dysponujecie, na co możemy sobie, na co tak naprawdę możecie sobie pozwolić i w ten sposób staramy się pomagać Wam w doborze sprzętu medycznego, czy to wózków inwalidzkich, czy to łóżek rehabilitacyjnych, czy to przystawek, czy to, czy to wózków ręcznych, czy to wózków elektrycznych właśnie. Tak jak widzicie tutaj za mną, no, spektrum sprzętu, którym się zajmujemy, jest naprawdę duże. Pomagamy też we wszelkiego rodzaju właśnie dofinansowaniach z N F Z-u, z P F R O N-u, z programu Aktywny Samorząd. Współpracujemy też z wieloma fundacjami, także moi drodzy, jeżeli Was interesuje tematyka sprzętu medycznego, chcielibyście o nim porozmawiać, chcielibyście też, żeby ktoś Wam doradził, pomógł, jeżeli jest to też potrzebne, zorganizował prezentację, czyli najpierw przyjechać ze sprzętem różnych producentów, różne modele, abyście mogli też dostosować je do swoich potrzeb, swoich oczekiwań, to serdecznie zapraszamy do kontaktu, my we wszystkim Wam pomożemy. Pamiętajcie też, że przedmioty, którymi się zajmujemy, są to wyroby medyczne, że należy je używać zgodnie z instrukcją używania, etykietą. Jest to niezmiernie ważne, żeby ten sprzęt był dla Was bezpieczny i żeby przede wszystkim, tak jak w przypadku wózek, wózków inwalidzkich elektrycznych, baterie były w prawidłowo, w prawidłowy sposób ładowane, to wtedy one też odwdzięczą się długoletnią, że tak powiem, użytkowalnością. Także my serdecznie zapraszamy sklep allmed kropka p l do kontaktu, do obserwowania, do obserwowania nas. Ja serdecznie pozdrawiam, życzę miłego dnia i wszystkiego dobrego.